Słuchaj, stary, co to za logo?
Czy to jest gadu gadu?
To jest gadu gadu.
Yy, Subway, tak?
Subway. I lubisz, stary, Subwaya?
Jeszcze nie jadłem nigdy.
Okej, a jakbyś miał top jeden fast fooda powiedzieć według ciebie takiego?
A myślisz, że Maciek?
Maciek?
Mac McDonald's w sensie?
A, myślę, że Maciek <laughs> jakiś, dobra.
Yy, to jest...
Jaką, powiedzmy, gamę przedmiotów masz w głowie? Nie wiem, czy to są jakieś elektronika, ciuszki?
Nie, to są ubrania, to jest...
Tak.
E... Boże, chciałem kupić takie buty, konwersy z tym.
No, są takie, dokładnie.
Takie, kurcze, jak one się nazywały? Nie wiem, nie mam pojęcia szczerze teraz. Eee, Boże, to jest, mi mówisz flaga Szwajcarii.
No, jest to flaga Szwajcarii, natomiast chodzi o logo tym razem.
No, a to nie mam pojęcia, jaka to jest, jak się nazywa, ale kojarzę logo.
Tutaj.
O, to nie wiem, pierwszy raz widzę.
Jakbyś miał tak popatrzeć i stwierdzić, no nie wiem, jest to, nie wiem, marka samochodu albo coś, to co byś tutaj powiedział?
N- Nie wiem, nie mam pojęcia totalnie.
Słuchaj, stary, mam taką koszulkę z New Balance'a, jej cena regularna to sto trzydzieści cztery złote, natomiast no była ona przeceniona naszej aplikacji Hajpi. Jeśli zgarniesz jej cenę po przecenie, która u nas po prostu była, masz margines błędu dyszkę, no to ją zgarniasz.
czterdzieści, czterdzieści.
Na pewno?
Tak.
czterdzieści złotych?
To jest.
Kosztowała dokładnie trzydzieści złotych, więc jak najbardziej się mieści, stary, koszuleczka dla ciebie.
A, no dobra. Sucio. Dzięki.